Siema, widzu, nie jestem twoim ulubionym youtuberem, którego widzisz na tym kanale. Nie, nie, nie. Jestem Squeezu, tak, ale to nie o mnie dzisiaj ten filmik. Dzisiaj filmik o nicehc.pl, który startuje już w poniedziałek o godzinie 16:00. Jest to serwer Box PvP, więc zapraszam bardzo serdecznie. Jeśli widzisz ten odcinek po 1 sierpnia, to zapraszam bardzo serdecznie, bo naprawdę będzie się tu dużo działo. Jest naprawdę mega, mega, mega mocny na przykład labirynt, do którego można wejść i znaleźć sobie tutaj, tak jak piszę, w labiryncie znajdujesz trzy skrzynie, co godzinę regenerują się, znajdziesz w nich jeden zwykły klucz, w każdej po jednym. Czyli można znaleźć trzy skrzynie, w której są jedna na przykład zwykła, zwykły klucz, tak, no, no, rozumiecie, o co chodzi. <laughs> No, więc zapraszam bardzo serdecznie, tutaj jest, no spoko jest, nie? Tutaj macie villagery, ja tu mi laguję, bo jestem na shaderach, sorki. Mamy na przykład warp albo tutaj sobie wejdźmy u villagera, dojdźmy do villagera, kliknijmy, mamy warp kopalnię, no i są naprawdę mega, jest zrobiona mega mocna ekonomia, więc myślę, że spoko będzie się tutaj wam grało, bo itemy są trudne. Nie jest tu za bardzo pay to win, więc no, myślę, że spoko. Ja już bez dalszego przedłużania nie będę wam przeszkadzał, kurde, zapraszam na nicehc.pl. IP macie w prawym górnym rogu, jak i kurde tutaj na środku ekranu. Na razie.